Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej części kursu. Tym razem omówimy sobie wszystkie zagadnienia ze statystyki wymagane na poziomie podstawowym, a są to odpowiednio średnia arytmetyczna, średnia ważona, mediana i dominanta oraz odchylenie standardowe. Te wzory na te wszystkie pojęcia mamy podane w tablicach maturalnych, poza dominantą, która jest bardzo prostym pojęciem i zaraz na konkretnym przykładzie pokażemy sobie, co to jest i jak ją wyznaczać. No więc właśnie, na konkretnych zadaniach, na konkretnych przykładach przerobimy wszystkie te pojęcia, zaczynając od średniej arytmetycznej. Jest to takie bardzo podstawowe pojęcie ze statystyki, którą już w szkole często liczymy, jeżeli liczymy sobie na przykład średnią ocen. Dla zbioru jakichś danych średnia arytmetyczna jest liczona w ten sposób, że sumujemy te dane i dzielimy je na ich liczbę. Czyli w tym przypadku byłoby to 1 plus 5 plus dalej 3 plus 7 plus 8 dzielone na liczbę tych liczb. Raz, 2, 3, 4, 5. Mamy 5 takich liczb i tyle jest równa średnia arytmetyczna, czyli to, co w tym wzorze jest oznaczone A z kreską. Tak najczęściej oznaczamy średnią arytmetyczną danych A1, A2, A3, A4, A5, w tym przypadku 5 danych. No to policzmy, ile to wychodzi. Możemy do tego celu użyć kalkulatora, albo tak jak tu są dosyć proste liczby, to policzyć w głowie. 6 plus 3 to jest 9, plus 7 16, plus 8 24. Czyli tu nam wychodzą 24 piąte. Nie da się skrócić tego ułamka. Możemy wyciągnąć całość przed ten ułamek, to będą 4 i jeszcze 4 piąte, albo zapisać w ułamku dziesiętnym, że jest to 4 i 8 dziesiątych. W zależności od potrzeby, która wersja jest nam bardziej odpowiada, tak możemy przedstawić wynik. Każda z tych odpowiedzi jest poprawna. Także tak liczymy średnią arytmetyczną i średnia arytmetyczna przyda nam się jeszcze przy liczeniu odchylenia standardowego, ale to za chwilę. Najpierw prostsze tematy. Średnia ważona z następujących danych, te same dane co poprzednio, z wagami odpowiednio. W podpunkcie A 1, 1, 1, 1. Średnią ważoną liczymy według tego wzoru. No i w tym przypadku, jeżeli wagi wszystkie są takie same i równe 1, no to wówczas średnia ważona wyjdzie taka sama jak średnia arytmetyczna. To będzie dokładnie to samo wyrażenie. Mogę napisać tutaj S z kreską, tak jak jest to zapisane tutaj. I dla tych danych zastosowanie tego wzoru będzie wyglądało tak. Waga pierwsza razy pierwsza dana, czyli 1 razy 1, plus dalej druga waga razy druga dana, czyli 1 razy 5, plus dalej tak samo trzecia waga razy trzecia dana, 1 razy 3, plus dalej 1 razy 7, plus dalej 1 razy 8 i wszystko dzielone na sumę wag, czyli 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1, czyli dzielimy na 5, a w liczniku mamy tak naprawdę tę sumę, no bo to mnożenie przez 1 każdej z liczb nic nie zmienia, czyli tu otrzymamy 24 piąte. Zobaczmy, jak będzie w podpunkcie B.
Średnia ważona jest równa waga 2 dla pierwszej danej, czyli 2 razy 1 mnożymy, plus dalej 1 razy 5, plus dalej 4 razy 3, plus dalej 1 razy 7, plus dalej 3 razy 8. 3 razy 8. I wszystko dzielimy na sumę wag, czyli sumujemy te liczby. 2 plus 1 plus 4 plus 1 plus 3. No i musimy policzyć, ile to jest. Wykonujemy oczywiście najpierw mnożenia. 2 razy 1 to 2, plus 1 razy 5 to 5, plus 4 razy 3 12, plus 7, plus 24, podzielić na, a suma wag jest równa 3 plus 4 7, 10, 11. To jest 11, to się dalej równa. Dodajemy te liczby. Mamy 7 plus 7 to 14, plus 12 to będzie 26 i jeszcze plus 24 to wychodzi równo 50. Czyli będziemy mieli tutaj 50 jedenastych. Możemy jeszcze zapisać to w ułamku mieszanym, że to jest 4 i jeszcze będzie 6 jedenastych. Sprawdźmy, czy się nie pomyliłem. 11 razy 4 to 44, plus 6 to będzie 50 jedenastych. Zgadza się. Także znowu w dowolnej postaci, albo możemy to podzielić na kalkulatorze i zapisać w ułamku dziesiętnym dokładną albo przybliżoną wartość. Tyle jest równa średnia ważona dla takich danych z takimi wagami. Także też dosyć proste do policzenia rzeczy, trochę więcej rachunków niż w przypadku średniej arytmetycznej, bo jeszcze musimy te dane wymnażać z wagami i obliczyć sumę wag, ale generalnie też prosto się liczy. No to teraz kolejna rzecz, jeszcze prostsza w liczeniu, a mianowicie mediana i dominanta. Mamy powiedziane, że mediana uporządkowanego w kolejności niemalejącej zbioru n danych liczbowych od a1 do an dla n nieparzystych, to jest środkowy wyraz takiego ciągu, czyli an plus 1, a gdy mamy n parzyste, to bierzemy dwie środkowe dane, czyli an przez 2 i an przez 2 plus 1 i liczymy ich średnią arytmetyczną, czyli dodajemy i dzielimy na 2. No i tu mamy dwa takie przypadki. Jeden zbiór danych nie jest uporządkowany rosnąco pod punkt A, to muszę wypisać te dane rosnąco, zanim będę szukał mediany. Najmniejsza jest jedynka, potem jest trójka, potem piątka, potem siódemka, a potem ósemka. No i teraz mediana to jest środkowa liczba, a środkowa tutaj jest piątka, czyli to jest nasza mediana. A dominanta to jest najczęściej występująca wartość w danym zbiorze danych. W tym przypadku wszystkie dane występują dokładnie jeden raz. Żadna dana się nie wyróżnia, nie jest jej więcej niż pozostałych. Jeżeli byśmy tu mieli na przykład jeszcze jedną piątkę wypisaną, no to piątka byłaby dominantą. Jak byłaby jeszcze jedna jedynka, to jedynka byłaby dominantą. Ale że żadna dana się nie powtarza, wszystkie dane występują dokładnie jeden raz, dokładnie tyle samo razy. Każda liczba występuje, to tutaj dominanty jest brak. A w podpunkcie B, jaka będzie sytuacja? Tutaj już mamy dane wypisane rosnąco, w zasadzie powinienem powiedzieć niemalejąco, czyli 1, 1, 3, 5, 7, 7, 7, 8. No i jaka tu będzie środkowa wartość, środkowa liczba? Nie ma środkowej liczby, ponieważ mamy 8 danych, czyli tak jak mamy tu powiedziane, bierzemy daną n na 2, czyli czwartą, czyli piątkę i n na 2 plus 1, czyli w naszym przypadku A5, A4 i A5, czyli te dwie dane, które są tak naprawdę, możemy powiedzieć, w takiej sytuacji środkowymi danymi, bo i tu nam zostały trzy dane, i tu trzy dane. Nie mamy środkowej liczby, więc bierzemy dwie środkowe i z nich liczymy średnią arytmetyczną, czyli 5 plus 7 dzielone na 2 to jest 12 na 2, czyli 6. Czyli mediana w podpunkcie B jest równa 6. Dana, której nie ma w tym ciągu danych, ale tak wcale być nie musi, tak samo jak ze średnią arytmetyczną może nam wyjść liczba, której tak naprawdę nie ma wśród naszych danych. W tym przypadku mediana jest równa 6, a dominanta oczywiście jest równa 7. Siódemek tu mamy najwięcej, występują aż 3 siódemki, żadna inna dana w takiej liczbie nie występuje, czyli tutaj dominanta jest równa 7. Także dosyć proste jest wyznaczenie zarówno dominanty, jak i mediany. Musimy mieć dane uszeregowane niemalejąco, żeby wyznaczyć medianę, a dla dominanty nawet nie musimy mieć takiego porządku, po prostu znajdujemy liczbę, która występuje najwięcej razy wśród danego zbioru danych. No i teraz zadanie czwarte. Musimy obliczyć odchylenie standardowe następujących danych. Przewinę nieco ekran w dół i mamy tutaj następujące wzory pomagające liczyć odchylenie standardowe. Na początku liczymy coś, co się nazywa wariancją. Jest oznaczone takim symbolem sigma kwadrat i mamy na to dwa wzory. Albo taki wzór, albo taki wzór. Czasami jest łatwiej skorzystać z tego wzoru, czasami z tego. Zobaczymy to zaraz na konkretnych przykładach. No i jak już obliczymy taką wariancję, no to odchylenie standardowe to jest pierwiastek z wariancji, czyli pierwiastek z takiego lub takiego wyrażenia. No to spróbujmy policzyć odchylenie standardowe dla następujących danych. I żeby policzyć to odchylenie standardowe, to tak jak widzicie, potrzebujemy średniej arytmetycznej tych danych najpierw, ponieważ zarówno w tym, jak i w tym wzorze występuje średnia arytmetyczna, to a z kreską, więc liczenie odchylenia standardowego, zaczynamy od policzenia średniej arytmetycznej. Średnia arytmetyczna tych danych będzie następująca. 0 plus 1 plus 5 plus 3 plus 7 plus 8, bardzo podobne do tego, co liczyliśmy w pierwszym przykładzie. I wszystko dzielone tym razem przez 6, bo mamy 6 tych danych. Licznik wychodzi równy 24, mianownik 6, 24 na 6 to 4. Tyle jest równa średnia arytmetyczna, więc możemy teraz policzyć to sigma kwadrat. Może spróbujmy policzyć to na przykład tym pierwszym wzorem. Zobaczymy, jak to się nam będzie układało, a może potem jeszcze tym drugim i zobaczymy, który wzór stosuje się łatwiej. Pierwszy wzór stosujemy tak, że musimy wziąć każdą z naszych danych, odjąć od niej średnią arytmetyczną i całość podnieść do kwadratu. Czyli bierzemy w liczniku tak, pierwsza dana 0 minus średnia arytmetyczna kwadrat, plus dalej druga dana, czyli w tym przypadku 1, minus średnia arytmetyczna kwadrat, plus dalej. I tak samo powtarzamy tę operację. 5 minus 4 kwadrat, plus dalej 3 minus 4 kwadrat, plus dalej 7 minus 8 kwadrat, plus dalej, nie, no co ja napisałem, dlaczego 7 minus 8, nie 8. Oczywiście już tutaj patrzyłem na tą drugą daną, a to oczywiście musi być 7 minus 4. Nasza średnia arytmetyczna kwadrat i plus teraz dopiero ósemka minus 4 kwadrat. I to jest wszystko dzielone. Żeby nie pisać takiej długiej kreski ułamkowej, to zamiast dzielić przez liczbę danych, u nas to n jest równe 6, czyli dzielę przez 6. To mogłem wziąć cały ten licznik w nawias i pomnożyć przez 1/6. Możemy tak troszeczkę sobie upraszczać życie, jak mamy takie duże ułamki, nie pisać takiej wielgaśnej kreski ułamkowej, tylko całe takie wyrażenie razy 1/6, no i to jest oczywiście to samo. Także to nasze wyrażenie jest równe. Musimy policzyć licznik, czyli wykonujemy to odejmowanie i podnosimy do kwadratu. 4 kwadrat to jest 16 plus 3 kwadrat to jest 9. Oczywiście tutaj z tego odejmowania wychodzi minus 3, tak samo tu wychodzi minus 4, ale przy podnoszeniu do kwadratu ten minus nie ma znaczenia. Czy 4, czy minus 4 do kwadratu to 16, tak samo tu, czy minus 3, czy 3 do kwadratu to jest 9, plus dalej 5 minus 4, 1 do kwadratu to 1, plus dalej 3 minus 4 znowu 1, plus dalej 7 minus 4 to 3 do kwadratu to 9 i plus dalej 8 minus 4 to jest 4 do kwadratu, czyli plus 16. Wszystko dzielone na 6. I mamy tutaj tak, 9 plus 16 plus 9 to jest 25. Taką sytuację mamy tutaj wziętą dwa razy. Tu jest takie wyrażenie i tu. Czyli 25 razy 2 to jest 50, plus jeszcze 2 to będzie 52 na 6.
Czyli to się równa, możemy skrócić jeszcze przez 2, wyjdzie 26 trzecich. No i z tym już nic nie możemy zrobić. Możemy ewentualnie wykonać dzielenie na kalkulatorze i zobaczyć, ile to wychodzi w ułamku dziesiętnym, albo zamienić wynik na ułamek mieszany. Ja zostawię może na razie w takiej postaci i spróbujmy jeszcze raz policzyć tą sigmę kwadrat z tego drugiego wzoru i zobaczymy, co jest prostsze. Ten wzór wygląda prościej, mamy mniej działań do wykonania. Zobaczmy, czy w rzeczywistości też będzie się go prościej stosowało. Czyli tym razem w liczniku mamy sumę kwadratów naszych danych i wszystko dzielone przez n. No to żeby nie pisać tej dłużej kreski ułamkowej, to od razu napiszę, że to jest 1 szósta razy, no i piszę tutaj ten licznik, a 1 do kwadratu, czyli 0 do kwadratu to 0, plus dalej 1 do kwadratu to 1, plus dalej 5 do kwadratu 25, plus dalej 3 do kwadratu to jest 9, plus dalej 7 kwadrat to jest 49, plus dalej 8 kwadrat to jest 64. I od wszystkiego odejmujemy jeszcze średnią arytmetyczną, czyli 4 podniesione do kwadratu, czyli minus 16. No to sam nie wiem w sumie, co jest prostsze. Rzeczywiście tu jest troszeczkę mniej działań, ale wychodzą większe liczby, które musimy tutaj w tym nawiasie dodać. Wykonujemy to sumowanie i wyszło mi tutaj 148 i wszystko dzielone na 6 szóstych, minus 16, no to żeby to odjąć, to sprowadzę do wspólnego mianownika. 16 razy 6 to jest 60 plus 36, czyli 96, dzielone na 6, no i 148 minus 96 to będzie 52, 52 szóste, czyli taki sam wynik, jak otrzymaliśmy tutaj. Zatem sigma kwadrat policzone z tego wzoru, jak i z tego wzoru dało nam ten sam wynik. No i do nas należy decyzja, który z tych wzorów zastosujemy. No i na samym końcu musimy policzyć odchylenie standardowe, czyli sigmę. Sigma to jest pierwiastek z wariancji, czyli z tej liczby, czyli z 26 trzecich. Możemy napisać, że to jest inaczej pierwiastek z 26 podzielić na pierwiastek z 3 i pozbyć się niewymierności z mianownika. Mnożymy przez pierwiastek z 3 i w liczniku wychodzi 26 razy 3, to będzie 60 plus 18, czyli 78, podzielić, a w mianowniku 3. No i tyle jest równo odchylenie standardowe dla tego zestawu danych. No to jest zdecydowanie najbardziej skomplikowana rzecz do policzenia ze statystyki, którą mamy na poziomie podstawowym, czyli odchylenie standardowe. Najbardziej skomplikowane są te wzory, najwięcej się trzeba naliczyć, ale tak naprawdę nie ma w tym nic aż tak skomplikowanego. Przede wszystkim nie można pomylić się w rachunkach.
Zobaczmy teraz, jak się stosuje te pojęcia, które poznaliśmy, na jakimś konkretnym przykładzie. Przygotowałem tutaj jedno takie złożone zadanie za 5 punktów. Na wykresie słupkowym poniżej podano rozkład temperatur w czerwcu 2022 roku. Na osi poziomej podano, wyrażone w stopniach Celsjusza, średnie dzienne temperatury, a na osi pionowej liczbę dni, w których wystąpiła taka temperatura. Przykładowo temperaturę 17 stopni mieliśmy przez 4 dni w czerwcu tego roku. No i musimy obliczyć te wszystkie rzeczy, które ćwiczyliśmy przed chwilą, czyli średnią, dominantę, medianę i odchylenie standardowe dla danych podanych na tym wykresie. No to przystąpmy do dzieła. Najpierw obliczymy średnią miesięczną temperaturę, czyli po prostu średnią arytmetyczną tych danych. Pytanie, ile mamy tutaj w sumie danych. Żeby to zrobić, no to musimy zsumować 1 plus 4 plus dalej 6, plus dalej 19 mamy 5 razy, plus dalej 7, plus 3, plus 3, plus 1 i powinno nam wyjść tyle, ile czerwiec ma dni, czyli 30. Czyli mamy tutaj aż 30 danych. 16 wystąpiła jeden raz, potem 17 wystąpiła 4 razy i tak dalej, i tak dalej, łącznie 30 danych. No i musimy policzyć tego średnią arytmetyczną. Napiszę A z kreską, to się równa. I może, żeby nie pisać tak jak poprzednio dużego ułamka, to napiszę, że to jest 1/30 razy suma tych danych. Czyli 16 występuje jeden raz, plus dalej 4 siedemnastki, to napiszę 4 razy 17. Zamiast pisać 17 plus 17 plus 17 plus 17 4 razy, no to tak krócej. Plus dalej 18 występuje 6 razy, czyli 6 razy 18, plus dalej 19 występuje 5 razy, czyli 5 razy 19, plus dalej 20 występuje 7 razy, czyli 7 razy 20, plus dalej 21 występuje 3 razy, czyli 3 razy 21. Tak samo 22 stopnie mieliśmy przez 3 dni, czyli 3 razy 22, plus dalej 23 stopnie mieliśmy tylko jednego dnia, czyli 1 razy 23, czyli po prostu plus 23. No i musimy wykonać to działanie, wysumować te wszystkie liczby. Ja obliczę to na kalkulatorze i wyszło mi 5, 7, 9 i wszystko dzielone na 30. Wykonam też to dzielenie na kalkulatorze, żeby zobaczyć mniej więcej, ile wyjdzie równa ta temperatura i wychodzi mi tutaj wynik 19,3 stopnia. No i to jest mniej więcej zgodne z oczekiwaniami. Średnia temperatura powinna wyjść mniej więcej gdzieś po środku tych danych, jeżeli one są tak rozłożone w miarę równomiernie. Czyli 19 z hakiem prawdopodobnie jest to dobry wynik.
Możemy się tak upewnić, czy dobrze wykonaliśmy te rachunki, czy nie wyszło nam coś źle. Gdyby mi tu wyszło na przykład 15, no to na pewno to nie może być średnia z temperatur od 16 do 23. Spodziewamy się wyniku z tego przedziału i raczej gdzieś w środku. Także 19,3 to na pewno będzie dobra odpowiedź do tego zadania. No to teraz obliczmy dominantę tych dziennych temperatur. Czyli pytanie jest, krótko mówiąc, o to, która temperatura wystąpiła najczęściej. No i widzimy po tych słupkach, że najwyższy jest słupek z temperaturą 20 stopni. 20 stopni wystąpiło przez 7 dni. No i to jest nasza dominanta. Bardzo prosta sprawa. Teraz musimy obliczyć medianę dziennych temperatur. Żeby to zrobić, to musimy wskazać środkową z naszych danych. Mamy tutaj aż 30 danych, jakbym zaczął wypisywać. 16, potem 17, 17, 17, aż 4 siedemnastki bym wypisał. Potem bym zaczął wypisywać osiemnastki, 18, 18 i tak dalej. Ją bym wypisał 6 razy i potem wszystkie następne temperatury bym tak dalej wypisywał, aż skończyłbym na 3 dwudziestkach dwójkach, 22, 22, 22 i na końcu jeszcze jeden raz 23. No i tych wszystkich danych tutaj mamy 30. Jeżeli mamy 30 liczb, czyli parzystą liczbę danych, no to nie ma tej środkowej jednej jednej liczby. Czyli musimy wziąć dwie środkowe i tak jak mieliśmy w naszym wzorze podane, jest to wyrażenie AN przez 2 i AN przez 2 plus 1. To jest oczywiście nasze A1, to jest nasze A30, N jest równe 30, czyli 30 na 2 to jest 15. Może od razu policzę średnią arytmetyczną, bo to bierzemy te dwie środkowe liczby i liczymy ich średnią arytmetyczną, czyli dodajemy je i dzielimy na 2. Z tego wzoru, który jest podany w tablicach, liczymy tą medianę. No i n dzielone na 2, czyli 30 na 2 to jest 15, czyli bierzemy wyraz 15. Tutaj wychodzi nam 16, czyli plus wyraz 16 i dzielenie na 2, czyli średnia arytmetyczna 15 i 16 temperatury, gdy temperatury są wypisane od najmniejszej do największej. Czyli nasze zadanie tutaj się sprowadza do tego, aby ustalić, która to jest ta 15 temperatura. No to lecimy po kolei. 16 mamy jedną, 17 4 to już 5 temperatur. W tym słupku mamy 6 dni z temperaturą 18, czyli 5 plus 6 to 11, czyli do tego słupka załatwiliśmy nasze dane od A1 aż do A11. Potem mamy słupek z 5 dniami z temperaturą 19, no to 12 dana, to nasze A12 będzie już równe 19, a 11 jeszcze było równe 18. I teraz to A12 aż do 12 plus 5, to znaczy może nie plus 5, plus 4.
żeby było 16, A12, A13, A14, A15, A16. 5 dni z temperaturą 19 i potem A17, 17 wyraz naszego ciągu, czyli 17 nasza dana już będzie kolejną wyższą temperaturą 20. Czyli udało nam się ustalić, że 12 do 16 wyrazu tego ciągu, 12 do 16 danej ma temperaturę 19, przyjmuje wartość 19, a 17 dana jest równa 20, gdy te dane są uszeregowane od najmniejszej do największej. Nas interesuje wartość 15 danej i 16. No to widzimy, że 16 19 i 15 też 19, czyli w tym przypadku to będzie 19 plus 19 dzielone na 2, czyli to się równa 19. Tyle jest równa mediana tych danych. Jeżeli danych jest mało, tak jak w tym przypadku 30, to jeszcze nie jest aż tak dużo, to moglibyśmy je nawet ręcznie wypisać wszystkie i w ten sposób znaleźć środkowe dwa wyrazy. Natomiast jak danych jest dużo, to musimy jakoś tak sprytniej pokombinować, żeby wyznaczyć te liczby, które są środkowymi dwoma wyrazami, być może bez wypisywania wszystkich po drodze pozostałych. No i jak już namierzymy te dwa środkowe albo jedną środkową, gdy mamy nieparzystą liczbę danych, no to to jest nasza mediana. W przypadku dwóch środkowych to oczywiście ich średnia arytmetyczna, tak jak policzyliśmy to tutaj. No i ostatnie podzadanie w tym zadaniu piątym. Musimy policzyć odchylenie standardowe sigma dziennych temperatur, a nawet nie tyle policzyć, co wykazać, że to odchylenie standardowe spełnia nierówność sigma minus pierwiastek z 3 większy od zera. No to żeby to udowodnić, no to wystarczy, że policzymy, ile ta sigma jest równa, podstawimy do tej nierówności i sprawdzimy, czy ona zachodzi. Z którego z tych wzorów skorzystamy, żeby policzyć wariancję, czyli sigmę kwadrat? No myślę, że skoro tutaj mamy dosyć duże te dane, to są liczby dwucyfrowe, od 16 do 23, to żeby zaoszczędzić sobie tutaj tych rachunków, to może skorzystamy z tego drugiego wzoru. Będzie mniej działań do wykonania i na kalkulatorze docelowo będzie mi to szybciej policzyć z tego drugiego wzoru, więc stąd policzę sigmę kwadrat. Sigma kwadrat to jest pierwsza dana do kwadratu, czyli pierwsza temperatura. 16 kwadrat plus teraz druga dana. Druga dana to 17 kwadrat i tych danych mam aż 4, to napiszę znowu 4 razy 17 kwadrat plus dalej tak samo. 18 jest wzięta 6 razy, czyli 6 razy 18 kwadrat plus dalej 19 5 razy, czyli 5 razy 19 kwadrat plus dalej 20 jest wzięta 7 razy, czyli 7 razy, tam było 20 kwadrat, plus 21 wzięte 3 razy, czyli 3 razy 21 kwadrat. Tak samo temperatura 22 występuje 3 razy, czyli 3 razy 22 kwadrat i plus jeszcze jedna temperatura 23, czyli 1 razy 23 kwadrat. No i to wszystko dzielone na n. O, skoro już tak napisałem, to napiszę tą długą kreskę ułamkową. Łatwiej byłoby, gdybym to wziął w nawias i napisałbym razy 1 trzydziesta, tak muszę podzielić na 30. No i muszę chyba na kalkulatorze policzyć te wszystkie kwadraty, wymnożyć, wysumować. I ostatecznie tutaj wyszło mi 1, 1, 2, 6, 5, wszystko dzielone na 30. A, zjadłem jedną rzecz. Tutaj oczywiście nie korzystałem z tego wzoru, czyli tylko z tego. Jeszcze muszę odjąć średnią arytmetyczną do kwadratu. No to wycofam się z tego. Tu muszę oczywiście jeszcze napisać minus. Średnia arytmetyczna była gdzieś liczona tutaj. Jest średnia arytmetyczna wyliczona, czyli minus 19,3 kwadrat. No i dopiero to równa się. Przepiszę ten wynik, który mi wyszedł z liczenia licznika i to jest 1, 1, 2, 6, 5, dzielone wszystko na 30, minus 19,3 do kwadratu, to jest 3, 7, 2,49, to się równa, to też wykonuję dzielenie na kalkulatorze i tu mi wychodzi 3, 7, 5,5 minus ta liczba 3, 7, 2, 49, to się równa, tutaj mamy różnicę 3 i jeszcze jedną setną, tak? 50 minus 49 to 1 setna, też mógłbym to w sumie na kalkulatorze policzyć, ale akurat da się w głowie w miarę łatwo, 3,01. Tyle wychodzi równa sigma kwadrat, czyli wariancja. A teraz możemy policzyć odchylenie standardowe, czyli sigmę, po prostu pierwiastek z tej liczby, pierwiastek z 3,01. No i musimy udowodnić, że sigma minus pierwiastek z 3 jest większa od zera. No to napiszę tę nierówność. Sigma minus pierwiastek z 3, czy to jest większe od zera? Sprawdzamy. Sigma to jest pierwiastek z 3,01, czyli pierwiastek z 3,01 z 3 1 setnej ma być większy, ten pierwiastek z 3 przeniosę na drugą stronę, od pierwiastka z 3. No i oczywiście to jest prawda, tu pod pierwiastkiem mamy większą liczbę niż tu, czyli ta nierówność jest spełniona. Mogę napisać, że 3 i 1 setna to jest więcej niż 3. No i ta nierówność jest już na pewno poprawna i w ten sposób kończymy dowód tego zadania. Pokazaliśmy prawdziwość tej nierówności. No i w taki sposób rozwiązaliśmy to zadanie, także tak naprawdę sprowadzało się udowodnienie tego zadania do policzenia odchylenia standardowego, które w tym przypadku polegało na wykonaniu dosyć przykrego rachunku, no bo dużo tych podnoszeń do kwadratów, dużo mnożeń, potem dodawań. Trzeba to ostrożnie zrobić, żeby się nie pomylić. Oczywiście możemy się na maturze wspomagać kalkulatorem, więc wszystkie te działania i obliczenie tej liczby, a potem wykonanie tego dzielenia, czy obliczenie tej liczby, to wszystko robimy na kalkulatorze. Wychodzi nam jakaś konkretna liczba na koniec. No i mamy odpowiedź, a w tym przypadku dowód do naszego zadania. Na sam koniec zróbmy jeszcze jedno zadanie, szóste, z parametrem. Musimy wyznaczyć wszystkie liczby k, dla których zbiór danych 1 druga, 2, k, pierwiastek z 2, pierwiastek z 5 ma medianę równą 2. Mediana to jest oczywiście środkowa liczba, jeżeli mamy dane wypisane rosnąco. No to wypiszmy te dane rosnąco. Chcemy, żeby dwójka była środkową liczbą. Będzie 1 druga, przecinek 2, przecinek, a nie, już się pomyliłem, pierwiastek z 2 jest mniejszy od 2, to 1 druga, pierwiastek z 2, potem 2, a potem pierwiastek z 5 i mam jeszcze liczbę k, którą nie wiem gdzie wpisać. Wiem, że mam mieć medianę równą 2, czyli to ma być środkowy wyraz, czyli ta moja liczba k na pewno musi być większa od 2, czyli musi stać albo między dwójką a pierwiastkiem z 5, albo musi być większa od pierwiastka z 5. Gdzieś tu musi stać liczba k. Krótko mówiąc, k musi być większe od 2. Bez względu na to, w którym z tych dwóch miejsc będzie stało, ważne, żeby stało za dwójką, wtedy dwójka będzie wartością środkową. No i jeszcze jest tutaj taki mały niuans, że k może być jeszcze równe 2, czyli może być większe bądź równe 2. Jeżeli będą stały dwie dwójki obok siebie, to też będzie dobrze, też wtedy dwójka będzie wartością środkową. Zatem taka jest odpowiedź, k większe bądź równe 2, dla takiej liczby k dwójka będzie medianą tego zbioru danych. Także jak widzicie, zadania ze statystyki nie są jakieś bardzo skomplikowane. Zazwyczaj polegają na tym, że mamy po prostu dany zbiór danych i musimy obliczyć albo medianę, albo dominantę, albo średnią arytmetyczną ważoną, czy też odchylenie standardowe i to się liczy dosyć prosto z tych wzorów, które są podane. Nie musimy oczywiście tego pamiętać. W każdej chwili można zajrzeć do tablic maturalnych, przypomnieć sobie te wzory i zastosować. Także w tej części kursu z mojej strony byłoby na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, życzę powodzenia w nauce i do usłyszenia.